Siemanderko, wita was wieczny turysta. Hehe, tak, podróżom nigdy dość, trzeba w życiu wszystkiego poeksperymentować, bo po to tutaj jesteśmy, nie żeby siedzieć w pokoju. Czasem można się tam zawiesić, wiecie o co chodzi, przemyśleć, iść do przodu, odebrać lekcje, ale to nie jest tak, że tam będziemy siedzieć latami. <laughs> To nie jest więzienie, nie zakładamy sobie klapek mentalnych. Dobra, kuchenne rewolucje, dlatego nie przypadkiem w kuchni. Mówi wam to coś? No to teraz piję do Vege. Kiedyś też tam miałem epizod Vege, myślałem, że jestem zajebisty. Gówno prawda. Też już przewijałem wcześniej o tym. A co, myślisz, że jesz sobie warzywa, rośliny, jesteś Bogiem? Ha, niezłe, co? A czy nie myślałeś, że zjadając potrójne dawki roślin, żeby zrekompensować sobie mięso, to zapętlasz się? A czy nie myślałeś, że przy takich masówkach, zbiorach ginie milion owadów? To to się nie liczy, to no nie jest ważne, to oczywiście. I rośliny też. One nic nie czują, nie? Dobra, puentuj sam, to tyle ode mnie w skrócie. I drugi temat. Zauważyłem, że dużo osób, hmm, wcześniej istot, a teraz myślą, że są osobami, logują się w systemie, w korpo. Nie poddawaj się. Rób swoje, rób swoją pasję. Jeżeli nawet idziesz do korpo, to z tyłu głowy cały czas rób swoje. Choćby żygać. Wiesz, co jest pięć. Poduszka finansowa i przechodzisz swoje. Prosty temat. Lęk ma być motywatorem. Zawsze się pojawia jakiś minimalny i przekładasz go w motywację. Żeby nie opanował cię, tak? To tyle ode mnie. Dwa przekazy na szybciutko w nowym roku. Yo!